Dzisiaj rozpoczynamy tak naprawdę cykl wycieczek z Nadleśnictwem Zdroje i Polanicą Zdrój, które będą odbywać się w każdy czwartek. Dzisiaj mamy okazję poprowadzić ludzi przez Dolinę Rogozińca, przez Piekielną Dolinę, do pięknych miejsc Nadleśnictwa Zdroje. Towarzyszy nam znany fotograf i artysta Chris Froze, który będzie nam towarzyszył i opowiadał o swojej pasji, a jednocześnie zachęcał do robienia pięknych zdjęć przyrody. Na pewno w ramach warsztatów będziemy próbować łapać ze Złotego Witoku panoramę Polanicy. Będziemy próbowali uchwycić strumień płynący, strumień Rogoziniec płynący między kamiennymi żlebami, a także widoki łąk i lasów.
Przekazać, pokazać piękno natury, ale piękno natury trochę inaczej. Bo bardzo często wybieramy się do lasu i tylko spacerujemy. Może podziwiamy jakieś widoki, a w lesie dzieje się dużo więcej niż tylko to. I chciałbym dzisiaj ludziom pokazać, otworzyć oczy na to piękno, na to wyjątkowe piękno, powiedzieć im może w jakiś sposób takie piękno też utrwalić na zdjęciach.
Przyjechaliśmy ze Szczecina i dowiedzieliśmy się o warsztatach tak naprawdę z punktu informacyjnego. No, chcieliśmy tam pozwiedzać sobie okolice i też dowiedzieć się tam, jak można wykorzystać komórkę, żeby robić zdjęcia.
Dzisiejszą największą atrakcją była możliwość spróbowania wspinaczki na szczytniku razem z instruktorami ze szkoły Vertica.
Najpierw przeszliśmy, jako przewodnicy przeprowadziliśmy szlakiem, czarnym szlakiem wspinaczkowym łączącym dwa rejony wspinaczkowe, czyli Polanica i Szczytnik. A potem tutaj się wspinaliśmy w rejonie Okiennej.
Czy są jakieś sporty, które pomagają w rozwoju motoryki, akurat wspinaczki?
Wszystkie sporty ogólnorozwojowe. No ja bym polecał jogę na przykład.
Dzisiaj wspinałam się na skałach i nauczyłam się, jak dobrze się wspinać, i ogólnie mi się podobało i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze spróbuję.
Wchodziłem na skały, nauczyłem się wspinać i w przyszłości będę jeszcze to robić.
Co w następnym tygodniu?
W następnym tygodniu y, odbędzie się wycieczka na szkółkę leśną, gdzie wszyscy będą mogli zobaczyć, jak wygląda produkcja sadzonek, jak rośnie młody las, który później jest sadzony no tak naprawdę na powierzchniach, które odnawiamy po wycince drzew.